Z dużą przyjemnością zapraszamy na to spotkanie. Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Rodriguez. Mascherano. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Świetnie się ustawił. Uderza! Aj, pech, słupek! Rodriguez. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. No, nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Blisko pole karne, może strzelać. Rodriguez. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Czy to wykorzysta? Szansa! Trafił w słupek! Aj, szkoda! Cristiano Ronaldo.
Za moment bramkarz wznowi grę. Payet. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Dobry, obronił, nie złapał, piłka w grze. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Hulk. Jadson. No, może być groźnie. Interesująco zapowiada się to wyjście na pozycję. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Szansa na gola! Jest okazja i mamy gola, proszę państwa. W jego wykonaniu, gdy spoglądamy na powtórkę, wygląda to dziecinnie prosto.
Tak, ale on widać wie, co robi. Przechytrzył całkowicie bramkarza. Cóż za niebywała precyzja!
Jadson. Będzie szansa na bramkę. Jest gol! No, jak utrzymają takie tempo zdobywania goli, może być ciekawie.
Zobaczymy. Na razie dwie szybkie bramki. Proszę zwrócić uwagę, jak on fantastycznie składa się do główek. Naprawdę wyjątkowy gracz.
Dobra wymiana podań. Jadson. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Przy piłce Cristiano Ronaldo. No, bez wątpienia, wiele obiecuje sobie po jego dzisiejszym występie. Zobaczymy, co nam pokaże.
Dzięki spektakularnym zagraniom koledzy z pomocy mają spore pole manewru.
Udana pułapka offside'owa. Payet. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Hulk. No, on słynie z tego, że wykorzystuje nadarzające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Spójrzmy, może być groźnie. Strzela! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Świetna obrona. Złapał ten drugi strzał.
Hulk. Mascherano. Podaje z powrotem. Ryzykownie, ale pewnie udaremnił próbę przedarcia się napastnikowi. Zawodnik bez piłki wychodzi na pozycję. Jest teraz atakowany, próbuje. Musi tylko ograć bramkarza. Jadson. Drużyna przeciwna przyjmie. Czy to wykorzysta? Podniesiona chorągiewka, spalony. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Rodriguez. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Uderzenie głową. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie. Ależ urwał się spod opieki głową, umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja. Wyskoczył do tej piłki, śledząc ją wcześniej i bardzo precyzyjnie skierował do bramki.
Po pierwszej połowie mamy 2-1. Po pierwszej części spotkania niewielka różnica bramkowa, a to... Zapraszam na drugą połowę spotkania. I po odbiorze strata piłki. Jadson. No nie, takich zagrań nie akceptują kibice. Blisko pole karne, może strzelać. Centra zablokowana przez Mascherano. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
Piłka otarła się prawie o słupek. Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Czy to wykorzysta? Szansa! Ależ obronił taką bombę! Złe podanie i strata w środku pola. No, dobry zwód i zostawił obrońcę w tyle. Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Obrońca trochę spadł. Będzie strzelał! Ostatni dotknął obrońca i będzie rzut rożny. No nie wykorzystali tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego. No, będzie gol! Tej interwencji wyręczył bramkarza. Hulk. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Jadson. Cristiano Ronaldo. Z daleka strzelał Cristiano Ronaldo, ale obronił to bramkarz z największym trudem.
Zawsze mnie zdumiewa, z jakich odległości potrafi strzelać na bramkę.
Za chwilę na boisku pojawią się aż trzej nowi gracze. Jadson. Czy to wykorzysta? Uderza! Piękna interwencja. Przymierzył teraz z woleja. Obronił, ale piłka na boisku. Ależ uderzenie. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Dobra pozycja do oddania strzału.
Spójrzmy na statystyki i zobaczmy posiadanie piłki.
Żaden z zespołów nie przeważał wyraźnie.
Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Jest dobrze ustawiony, czeka, pewnie broni ten strzał z daleka. Strata w środkowej strefie boiska. Dobrze pomyślane, ale nic z tego nie wyszło. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Uderzenie w stronę bramki. Niesamowite, obronił to tak mocne uderzenie. No i mają rzut rożny. Mocne uderzenie głową. Piłka po tym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki. Naprawdę piękny strzał głową.
Potrafi zawisnąć w powietrzu, rzeczywiście jest groźny.
Można powiedzieć, że wrócili z dalekiej podróży. Byli na samym dnie, przegrywali wysoko, i za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Rodriguez. Oddaje piłkę koledze. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę. Powoli, powoli mecz zbliża się do końca. 5 minut zostało. No i wciąż nie ma zwycięzcy. Nadal czekamy na rozstrzygnięcie. Remisowy rezultat utrzymuje się już od dłuższego czasu. Spokojne wyjście i pewna interwencja bramkarza.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza. Wciąż remis dzięki popisowej grze bramkarza.
Dobre przejęcie podania w środku pola. No, tego typu akcje nie podobają się publiczności.
Czy to wykorzysta? Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
To bardziej było podanie niż strzał. Górą bramka znowu w tej sytuacji i wciąż mamy remis.
Piłka trafia w gracza z pola. Blisko pole karne. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. 90 minut nie przynosi rozstrzygnięcia i przed nami dogrywka. Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. Zapata. Jadson. Świetna współpraca. No i uderza! Piłka w bramce. Jednobramkowa przewaga. Patrzmy, bo bardzo dobrze wykorzystali tutaj tę sytuację, zdobywając gola.
Zimną krwią wykorzystał rzeczywiście tę okazję. Można powiedzieć, że to jest chyba najważniejsze trafienie w tym meczu. Piękny, płaski strzał po ziemi. Tak właśnie strzelają rasowi napastnicy.
Moreno. Moreno. Precyzyjnie podał w tempo. Dobra okazja! Ładnie złapał ten strzał. No, z tego miejsca można strzelać. Jadson. Cristiano Ronaldo. Payet. Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale. A i znowu wygrany pojedynek, brawo. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
No, udało mu się uwolnić spod opieki. Właśnie rozpoczęli drugą połowę dogrywki. Odzyskali piłkę w środku pola. Moreno. Zatrzymany atak. Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. Niecelne dośrodkowanie. Koniec coraz bliżej. Rzut rożny. Prowadzą jedną bramką, ale mają szansę na podwyższenie wyniku. Aj blisko słupek!
Wyraźnie nie opanował nerwów przy tym strzale.
Strata w środkowej strefie boiska. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Za moment rozpoczną grę od własnej bramki. To będzie jedna z ostatnich akcji w tym meczu. Szkoda, słupek! Piłka poza boiskiem. Moreno odegrał ponownie piłkę. Dobre przejęcie, brawo. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. A udało mu się odebrać piłkę. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Ryzykowna, ale udana interwencja. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Jak zakończy się ten pojedynek? Dobre dogranie. No, dobra interwencja obrońcy. To spotkanie zakończone. Przeszło już do historii.